Czekaliśmy na ten film chyba ponad rok, albo jeszcze, jeszcze dłużej, bo został przesunięty wiele razy i rzadko się zdarza, żeby po takich przesunięciach film, który wydawał się średni, wyszedł całkiem dobrze. Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj.
Tradycyjnie Radek.
Witajcie, dzisiaj chcemy opowiedzieć wam o filmie Free Guy, czyli najnowszym filmie o twentieth Century Studios, czyli dawnym twentieth Century Fox, teraz tak nazwanym, ponieważ należy do Disneya.
Tak.
O filmie, w ogóle to, ta wytwórnia od dawien, znaczy bardzo dawno nie wypuściła żadnego filmu, można tak powiedzieć.
Znaczy w sumie były jakieś tam produkcje mniejsze, a to chyba był na przykład
To znaczy to ma, to ma, to ma, to ma, to ma wszystko sens jakby przez to, bo jakby, znaczy była ta kobieta w oknie, która została sprzedana Netflixowi, niby Fear Street też był odkupiony, Netflixowy też był odkupiony od nich.
A, D M, tak.
To wszystko jest związane z tym, że w U S A prawa do filmów, jakby Disney nie może wypuszczać filmów kinowych na swoje streamingi, bo mają tam własne umowy z H B O Maxem, więc no tam, tam trochę jest to powiązane i przez to dużo rzeczy wypychają na przyszłość, ponieważ te filmy mogą lecieć tylko w kinach, tak jak na przykład spin-off serii Kingsman, Kingsman Pierwsza Misja, który film, który ma mieć premierę chyba dopiero w grudniu, jeśli się uda.
Tak, tak, dokładnie. A nie w styczniu?
Nie wiem, w, w Stanach na pewno w grudniu, a możliwe, że w Polsce w styczniu. Ale nie o to chodzi. Free Guy. Film z Ryanem Reynoldsem w roli głównej, reżyseria Shawn Levy i to jest, to nie jest, to nie jest team, który gwarantuje dobre, udane dzieło. Może tak.
Hmm.
Miałem dużo wątpliwości przed tym filmem.
E, ogólnie trzeba powiedzieć, że jakoś w zwiastunach, e, ten film nie prezentował się jakoś tak szczególnie wyróżniająco. To znaczy mieliśmy, e, w zwiastunach pokazane, że Ryan Reynolds gra postać z gry, która nagle zaczyna żyć własnym życiem. Chyba w sumie tyle wiedzieliśmy ze zwiastunów i były tam jakieś różne gagi takie Reynoldsowe.
Tak, dokładnie.
I w sumie i było oczywiście, było oczywiście też Taika Waititi w jednej z ról. Tutaj właśnie, jak się okazuje, odgrywa rolę tak jakby twórcy gry, chociaż tam jest pewien, pe-, pewna skomplikowana historia, więc, więc, więc nie będziemy aż tak zdradzać i zagłębiać się w szczegóły.
Tak, bo, bo, nie mówię, bo ta recenzja jest niespoilerowa, ponieważ chcemy was zachęcić jednak do pójścia na ten film, bo to jest ciekawy film do przekonania się na własne oczy w kinach. A jedna duża wątpliwość, dlaczego ten film był taki, a nie wiem, czy to się uda, ponieważ porusza on tematykę gier komputerowych, a wiemy, jak się kończą filmy o grach komputerowych albo na podstawie gier komputerowych. Tu ak- akurat nie mamy na podstawie gier żadnych, mamy tak luźnie związane z różnymi seriami typu G T A, jakimiś tam strzelankami, Ale jest ogólnie to całkowicie oryginalna fabuła na podstawie niczego, na podstawie wielu rzeczy, można tak powiedzieć, wielu marek złączonych powiedzmy w jedno.
Tak, tak. Tylko skoro mówisz już o takich filmach poruszających tematykę gier, to jednak mieliśmy jeden film, który według mnie pod pewnymi względami jest podobny do Free Guy'a i wyszedł naprawdę dobrze, a mowa tu o nowym Jumanji. Ponieważ tam też mieliśmy raczej trochę inną sytuację, a jednak bohaterowie trafiają do środka gry komputerowej i też wydawało się, że ten film będzie słaby, a potem nagle się okazało, że on jest bardzo dobry i ciekawie właśnie wykorzystuje tą tematykę gier, właśnie tego, że bohaterowie są w świecie gier i z tym są związane różne, no, zabawne rzeczy.
Mhm. Free Guy to jest taki film piksele tylko w odwrotnej rzeczywistości, bo piksele nie były zbyt nieudane. To film z dwa tysiące piętnastego roku. Taki, I widzisz, tutaj też było duże zagrożenie, że to się skończy właśnie w podobnym klimacie. Ten film posiada jeden wielki wątek miłosny.
Pod pozorem właśnie takiej komedii z Ryanem Reynoldsem, który właśnie jest tym, tak, tym facetem, czyli, czyli po prostu pracownikiem w, ba- w banku w tej, w tej grze, który po prostu jest po prostu jedną z jakąś taką trzecioplanową postacią, która tam po prostu zapycha plan po prostu.
Tak, jest N P C-em.
A po... Tak, <laughs> właśnie, jest N P C-em. Dostajemy właśnie romans i to wbrew pozorom zupełnie inny niż się zapowiadało od samego początku. A poza tym, według mnie jest tutaj też sporo takiego, nie wiem, komentarzu trochę do, do, do rynku gier, właśnie też komentarzu nawet czasami społecznego co do, do całej, co, co całego U S A, więc, więc pod tym względem też ten film jest ciut inny niż to, co można było się spodziewać.
Oczywiście te, ten komentarz odnośnie rynku gier jest taki bardzo delikatny i taki niuansowany. Nie, znaczy, mo, można tam było trochę wsadzić jeszcze więcej, można było tam kogoś docisnąć mocniej, ale okej, stwierdzili, że to jest nowa marka, bali się jakby, w, wydaje mi się, że przy oryginalnym filmie atakować tym. A wczoraj Ryan Reynolds na Twitterze ogłosił, że Disney chce sequel do Free Guy'a, więc możliwe, że w przyszłości, to, że Disney chce, to nie oznacza, że ten sequel powstanie, ale całkiem możliwe, że studio zdecyduje się na kontynuację, szczególnie jeśli teraz to raczej się zdecydują na kontynuację. Nie wiemy, jak dokładnie będzie wyglądać część box office'owa, ponieważ ten film wychodzi w takim dosyć skomplikowanym czasie w U S A, więc ciężko powiedzieć, jak on sobie zarobi, ale wszyscy, ale A recenzje są świetne od krytyków i to była pierwsza rzecz, która mnie zaskoczyła.
Tak, ale na razie, na razie informacje są dość pozytywne.
osiemdziesiąt chyba w tej chwili pięć czy sześć procent na Rotten Tomatoes.
A moja opinia poniekąd się pokrywa. Ten film ma takie czasami wolniejsze momenty, które nie są wolne w taki dobry sposób. Na zasadzie dużo się dzieje na ekranie, ale to troszkę tak jest męczące.
Tak.
Ale i to, i to tak w dwóch trzecich filmu, bo końcówka jest bardzo fajna, bardzo ciekawa, dużo się dzieje i wszystko ma tak jakby sens, zawiązuje nam się historia.
Tak, właśnie.
I to wszystko jest nawet koniec końców troszkę wzruszające w kontekście naszego świata rzeczywistego.
Tak, tak, właśnie. Tak, właśnie. Ja miałem takie uczucie przez w wielu momentach filmu, że tam zostało za dużo rzeczy tak wciśniętych nie wiadomo po co. Na przykład jakieś, wiesz, reakcje jakichś youtuberów na to, co się dzieje w, te, w, te, w tej grze komputerowej.
Mhm.
Też nie wszystkie gagi aż tak bardzo pasowały. Miałem takie momenty w tym filmie, gdzie jednak się zastanawiałem, no, że on jednak mógłby być lepszy. Jakby go trochę tam, nie wiem, trochę go inaczej pociąć, trochę inaczej jakieś rzeczy dać, to, to mogłoby być z tego jeszcze coś lepszego, ale to, co powiedziałeś, końcówka jest fantastyczna.
Tak.
W momencie, kiedy zaczyna się to wszystko spinać, wszystkie wątki zaczynają, zaczynają się łączyć, to docieramy no, do, do dość wzruszającego zakończenia, jak to powiedziałeś, więc, więc, więc nawet jeżeli, nie wiem, idziecie do kina i tak sobie po, nie wiem, po pół godzinie tak stwierdzacie, a ten film to jest słaby, bo tak miałem tak momentami takie uczucie, szczególnie, no, oczywiście on ma od samego początku dobre elementy, ale w niektórych momentach właśnie może to się nie czuć takie trochę za bardzo przerysowane, trochę za bardzo trochę przegadane właśnie tymi momentami, jakimiś wycinkami z YouTube, jakichś losowych youtuberów, ale ostatecznie koniec końców to zmierza w bardzo dobrą stronę.
A czy wydaje mi się, że to może być też dla nas to wrażenie z tymi anglojęzycznymi youtuberami. Ja na dobrą sprawę jedynym youtuberem, którego tak trochę oglądałem z tego całego grona, był Jacksepticeye, a, a no są tam na przykład Ninja, Pokimane i to są twórcy, którzy myślę, że jeśli ktoś z młodszej widowni amerykańskiej pójdzie na ten film, to każdy taki gościnny występ to będzie dla niego o, to będzie taki, ale wiesz co, i tak był najlepszym, najlepszym gościnnym występem był ten gościu, ten taki nerd, który siedział w swoim pokoju
A, a, ja wiem, wiem, wiem.
i który, który był świetnym komentarzem na temat wszystkich fandomów, ponieważ nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale on w tle miał plakaty <laughs> Deadpoola, Avengers Infinity War, Ricka i Mortiego <laughs> i jeszcze wielu rzeczy.
Wiem o kogo.
I tu był taki pik nerdoza w jednym i świetny komentarz społeczny, który wyśmiewał po prostu wszystkie toksyczne fandomy.
Tak, a...
Ale wiesz, to przy okazji było, to było ironi- to było podwójnie ironiczne, bo tam był plakat Deadpoola, a jednak no Ryan Reynolds, co nie?
Tak, a co do występów gościnnych, to jest tutaj jeden występ gościnny, który rozwala głowę. To znaczy może nie do końca, ale, ale jednak się powinien wszystkim spodobać. Ogólnie, ogólnie jest taki pewien moment w filmie, który wszystkim fanatykom różnych ciekawych nawiązań po prostu niesamowicie przypadnie do gustu.
A czy ten moment jest przesadzony strasznie, ale widać, że on specjalnie jest przesadzony i jak się to ogląda, to ma się takie wrażenie, o nie, dlaczego? Ale, ma, ale później masz takie, okej, wiadomo dlaczego zrobili to twórcy, po prostu to, to był po prostu jeden wielki żart. To nie miało być autentyczne cool nawiązanie do wielu rzeczy, no, chociaż może niektórym się takie wyda, ale to, to, to było po prostu disneyowskie nawiązanie mocno. A to cameo, o którym mówiłeś, możemy o nim powiedzieć w kontekście dubbingowym, dlaczego rozsadza mózg. Bo Radek był na dubbingu i, i, i ja nie domyśliłem się, więc możesz spokojnie powiedzieć, bo nikt nie, nie domyśli się, o co chodzi.
A! Dobrze, tak więc mamy po prostu scenę, ponieważ ogólnie Ryana Reynoldsa w polskiej wersji tego filmu dubbinguje Paweł Ciołkosz i on walcząc z kolesiem, czyli po prostu taką zmodyfikowaną wersją samego siebie, też dubbingowaną przez Pawła Ciołkosza, wykorzystuje pewien element, który powoduje wystąpienie cameo innego aktora, dubbingowanego też przez Pawła Ciołkosza, dlatego że to jest zachów po innych filmach.
Więc nie, jak się nie domyślacie, to pójdźcie na ten film, zobaczycie, o co koniec końców chodzi. Bo ja podejrzewałem, znaczy obstawiłem wszystkie opcje. Okej, kogo dubbingował Paweł Ciołkosz? Miałem takie, okej, tego, tego, ale to nie ma sensu, nie ma sensu. A później jak widzicie to w filmie, to jest takie, a okej, w ten sposób, okej. <laughs> Okay. Okej, to, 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 to można było i tak, ale nie spodziewałem się, że pójdzie to tą drogą. W ogóle według mnie kreacje aktorskie były, były nawet ciekawe, tak w porównaniu do tego, jak były kreowane nam w zwiastunie. Ryan Reynolds oczywiście grał trochę, trochę siebie, ale jednocześnie taki cały, na takim cały czas pozytywnym haju, z takim, takim positive attitude, że był, że wydawał się trochę unikatową postacią w tym wszystkim, więc jego humor też był trochę inny przez to. Bo był taki masywnie pozytywny, co nie?
Znaczy, bo wiadomo, bo on, tak, bo właśnie, właśnie on gra właśnie, właśnie on gra tego faceta, czyli takiego, no nie bardzo określonego N P C, oczywiście tam jest, jest to pewien sposób, jest pewien twist w tym wszystkim, więc, więc akurat to, że Ryan Reynolds gra Ryana Reynoldsa w tym filmie, to akurat nie ma żadno, żadnej, żadna wada to nie jest akurat w tym wypadku.
Warunkowany przez swoją postać.
Ten film, znaczy tutaj nie ma jakiejś gigantycznej obsady, nie ma gigantycznej obsady, ale, ale nie, nie można na nic narzekać.
Wydaje mi się, że najwięcej tutaj do zagrania miała Jodie Comer, która jest jakby, która najwięcej dzieliła świata realnego i świata wirtualnego, ponieważ tutaj grała jakby podwójną rolę.
Co nie? Ale ona, fa- ona miała fajne emocje pokazane na twarzy podczas tej części, nie wiem, nawet tej wirtualnej części trochę też, ale tej realnej części też.
Tak.
A w ogóle to też był fajny myk, bo zastanawiałem się, jak oni będą chcieli pokazać to, że to jest jednak gra komputerowa, ale jednak to, co wszystko widzimy, gdy akcja się rozgrywa w grze komputerowej, jest super fotorealistyczne. Ale gdy byliśmy w świecie rzeczywistym, to to, co było na ekranie, było taką lekko wygładzoną C G I wersją, która mogłaby rzeczywiście tak się prezentować w jakiejś współczesnej grze komputerowej.
Tak.
I jak na to, że ja jestem graczem trochę, nie, nie jakimś super hardkorowym, to muszę powiedzieć, że nie widziałem jakichś super dużych niespójności wobec świata gamingowego.
Yy, tak. Mnie tylko, mnie tylko bolała scena z serwerami, bo jakoś ta scena z serwerami to jakoś tak...
A czy oczywiście tam jest dużo taki, taki, t, takiego, takiego boomerskiego scenopisarstwa osób, które niespecjalnie, znaczy może i badały temat gier komputerowych, ale tak widać, że tak po macoszemu trochę.
A ja wiem o tym, znaczy wiem o tym, że takie...
Niektóre rzeczy były strasznie uproszczone na potrzeby scenariusza po prostu, tak żeby zrozumiała to szeroka widownia.
Tak.
No bo jakby niektóre rzeczy przedstawiać to jeden do jeden, tak jak wyglądają w rzeczywistości, to chyba nie byłyby tak kinowe i spektakularne. Po prostu musieliśmy przyjąć tę konwencję tego filmu.
Tak.
Więc jak finalnie oceniasz, Radku?
Dzięki za, za bardzo dobremu zakończeniu, to nie wiadomo, takie siedem osiem mogę temu filmowi na dziesięć wystawić, coś tego typu.
Ja oceny w liczbowej może nie dam, ale polecam ten film, ponieważ jest na pewno pozytywnym zaskoczeniem, bo ten film naprawdę mało brakowało, naprawdę brakowało trochę gorszych kreacji aktorskich, trochę gorszego scenariusza, trochę gorszego montażu, bo montaż też nie był zły, koniec końców, bo też dużo scen na przykład względem zwiastuna było inaczej zmontowanych. Mało brakowało, żeby ten film był bardzo, bardzo zły, albo przynajmniej taki przeciętny. A okazało się, że tak koniec końców z, tą, z tym zakończeniem, jakby to jak został przeprowadzony ten film, wyszło fajnie. I to jest bardzo pozytywne zaskoczenie. Miło ten film obejrzeć z ponadrocznym opóźnieniem i się okazało, że ten film jest w porządku. To jest, to jest na pewno pozytyw- najbardziej pozytywne zaskoczenie tych wakacji.
Tak, więc, więc tak, więc idźcie do kin albo czekajcie na lato dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy pojawi się on na Disney Plus w Polsce.
Musiałeś przypomnieć, musiałeś przypomnieć, musiałeś przypomnieć, Radku.
Być może.
Dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Dajcie nam znać, jeśli już oglądaliście. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na nasz serwer na Discordzie.
Oraz na grupę na Facebooku Disney Plus Polska.
Tak, linki do wszystkiego znajdziecie w opisie. Dzięki i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Cześć.